Witam serdecznie wszystkie panny, panny słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania <clears throat> prognozy astrologicznej na czerwiec 2023 roku. Z góry Was przepraszam, ponieważ mam znowu chore gardło, tak? Niestety mam Saturna naprzeciw Marsa i pokazuje mi, co należy zmienić, żeby poprawić swoją sytuację i zmusza mnie do zmiany. No i mam problemy z gardłem i z głosem, tak? Miesiąc kwiecień jest bardzo intensywny, bardzo energetyczny. Wiele planet jest w baranie, wiele się będzie działo. O tym wszystkim zaraz Wam opowiem. Ale zobaczmy, co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie panny. Do 10 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, jeszcze jest w byku, czyli w trygonie, bardzo dobrym aspekcie do Waszego znaku, przynosząc Wam poprawę finansową, poprawę w relacjach, rozwój. Będziecie mieli poczucie, że dużo się dzieje i przede wszystkim poprawa finansowa. Od 3 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, również wejdzie do byka i ustawi się w trygonie do Waszego znaku, czyli w bardzo dobrym aspekcie. Od 20 Słońce wejdzie do byka, czyli cały miesiąc bardzo mocno planety Wam sprzyjają. I przede wszystkim przez cały miesiąc Rak, planeta Mars, planeta energii, planeta działania, będzie w Raku i daje to to, że ustawiony jest w sekstylu do Waszego znaku, co daje Wam nowe szanse, nowe możliwości poznania nowych ludzi, nowych współprac. Być może ktoś Was komuś poleci, więc takie korzystne sprawy. Zacznijmy od początku, drogie panny. Tak jak powiedziałam, 3 kwietnia Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi do byka. To dobrze, bo dużo planet jest w baranie. Merkury wchodząc do byka uspokaja nasze myślenie, my jesteśmy bardziej stonowani, działamy tak spokojniej, wolniej. Niestety Merkury, gdy wchodzi do byka, ustawia się w bardzo dobrym aspekcie do waszego znaku, ale równocześnie ustawia się w kwadraturze, czyli w trudnym aspekcie do Plutona w Wodniku, planety transformacji, planety przemiany. I jakby Pokazuje Wam Merkury poprzez Wasze myślenie, rozmowy z ludźmi, że poczujecie, że musicie coś zmienić w swoim życiu codziennym, w pracy, że potrzebujecie tam większej wolności, większej niezależności, że chcecie wreszcie coś zmienić. Jakby nawet może być tak, że poczujecie taki przymus, tak? Kwadratura pokazuje, Merkury to jest też nasze myślenie, nasza komunikacja, tak? Że no nie chcę, żeby było tak, jak jest, chcę coś zmienić, koniecznie. I już 5 Merkury, ten sam, ustawia się w sekstylu do Saturna. Saturn, planeta karmy, planeta nasz nauczyciel, planeta również naszych ambicji. Czyli tutaj powiedziałabym, że ten piąty jest bardzo fajny, bo tutaj rozmowa z kimś, nowa współpraca, poznanie też kogoś nowego do relacji, takiego ostatecznego, rozpoczęcie nowej współpracy, podpisanie jakiejś umowy, gdzie wykorzystujecie swoją wiedzę, coś, co już umiecie, i ktoś to bardzo mocno doceni. W tej energii odbędzie się pełnia w znaku wagi. Pełnia odbywa się 6 kwietnia i dotyczy u Was osi pieniądze zarabiane przeze mnie, pieniądze od innych ludzi. Czyli tutaj będziecie badali tą zależność. Zaraz po pełni 7 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jeszcze jest w byku, czyli bardzo dobrze na finanse i na miłość, i ona ustawi się w sekstylu do Neptuna. Czyli znowu fajne rozmowy z ludźmi, dobre relacje partnerskie. Tutaj widzę, że mocno partner Was wspiera, tak? Partner Was wspiera, partner Wam pomaga. Tutaj Saturn zresztą przez kolejne 2,5 roku będzie sprawdzał Wasze relacje, tak? Wasze relacje partnerskie, Wasze relacje współpracy z innymi ludźmi. Będzie Wam niestety wszystkie błędy pokazywał. Ale teraz jakby Wenus jest w sekstylu do Neptuna, czyli dobry czas na miłość, dobre relacje, dobre współpracę, nawiązanie nowych znajomości. Czyli ta pełnia przynosi Wam korzystną sytuację finansową, tak bym powiedziała, i no, szansa na coś nowego, zakończenie czegoś i szansa na coś nowego, na jakieś nowe współpracę lub relacje. 8 kwietnia Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ustawi się w sekstylu do Marsa. To bardzo dobrze, ponieważ Mars, planeta energii, planeta działania. Merkury jest w dobrym aspekcie do waszego znaku i Mars również. Więc tutaj ja mogę wykorzystać swoją wiedzę, to co już umiem, aby nauczać innych ludzi, albo doszkalam się jeszcze, ktoś mnie komuś poleca, proteguje. Tutaj widzę, że dobra komunikacja, dobra energia do działania. Mars jest w raku, czyli ja robię dużo dla rodziny, dobry czas spędzony z rodziną na przykład również, tak? Dobry czas taki, gdzie ja się czuję bezpieczna, gdzie czuję się dobrze ze sobą. I 11 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do Bliźniąt. Wenus wchodząc do Bliźniąt mocno zaznacza waszą karierę zawodową. Wasza kariera zawodowa, to jak się pokazujecie światu, tutaj jest duży ruch od 11. Dużo się dzieje, dużo rozmów, dużo kontaktów, ale ta Wenus ustawi się w trudnym aspekcie do waszego znaku, czyli dla was może być za dużo, zbyt intensywnie, za dużo działań, za dużo rozmów, być może jakieś rozmowy biznesowe. Tutaj chcecie na przykład, nie wiem, rozpocząć jakąś nową współpracę albo coś zakończyć. Dużo się będzie działo i nie do końca wam może to odpowiadać. Ale pamiętajcie, Wenus, gdy wejdzie do Bliźniąt, ustawi się w trygonie do Plutona. Czyli tutaj może być całkowita zmiana kierunku zawodowego, słuchajcie, waszej kariery zawodowej. Że wy to zupełnie, że z czegoś zrezygnujecie, a idziecie w stronę jakiejś lekkości, jakiejś łatwości, czegoś zupełnie innego. Wenus, wchodząc do Bliźniąt, daje wam szansę zobaczenia tego. Czyli to jest 11 kwietnia. Wenus ustawi się w trudnym aspekcie do waszego znaku, ale w trygonie do Plutona i mówi: zrezygnuj z czegoś, szczególnie z jakiejś kontroli takiej, tak? Zrezygnuj. Idź w stronę czegoś nowego, co da ci w codziennym życiu, że będzie ci lżej, że będzie ci łatwiej, nie, jakby odpuść pewne rzeczy. Tak ja to widzę. 12 kwietnia piękny dzień, ponieważ Słońce łączy się z Jowiszem, planetą szczęścia, ekspansji, rozwoju w znaku Barana. Czyli u was dotyczy to pieniędzy od innych ludzi. Czyli tutaj jakiś zastrzyk finansowy. Tutaj może być tak, że jakaś, no, uda wam się podpisać jakąś umowę, coś sprzedać dużego, jakieś pieniądze od partnera przyjdą, tak? Jakaś niespodzianka, jakiś spadek. No tutaj powiem wam, że dużo się może dziać.
I uwaga 14 kwietnia, ponieważ 14 Wenus, która odpowiada za miłość, za pieniądze, u Was reprezentuje Waszą karierę zawodową, ustawia się w kwadraturze do Saturna, czyli tutaj nie jest to dobry dzień ani na żadne rozmowy, ani na jakieś projekty, ponieważ tutaj jest blokada, tak? Wenus zostaje zablokowana Saturnem. Być może tutaj partner jakoś będzie miał gorszy dzień i Was, nie wiem, skrytykuje, czy ktoś ze współpracowników, tak? Trochę takie możecie, tak jakby ktoś wylał wam wiadro wody na głowę, tak? Jest to dzień taki do przeczekania. Na pewno niedobry na rozmowy biznesowe czy podpisywanie jakichś umów. 14 kwiecień, uważajcie. 20 kwietnia odbywa się nów księżyca w znaku Barana z całkowitym zaćmieniem Słońca w ostatnim stopniu Barana. Czyli u Was dotyczy to pieniędzy od innych ludzi, pieniędzy od partnerów, również majątków rodzinnych. Podczas zaćmienia osoby co bardziej wrażliwe mogą się słabo czuć. Jest to dobry dzień na przykład na oczyszczanie ciała, czy oczyszczanie z jakichś traum, na różnego rodzaju takie robienie różnych rzeczy, tak? Ale podczas zaćmienia może wydarzyć się coś na przykład takiego przeznaczeniowego, na co my nie mamy wpływu i gdzieś to może zmienić kierunek naszego działania, tak? U Was dotyczy to ósmego domu, pieniędzy od innych ludzi, pieniądze majątków jakichś rodzinnych, tak? I zaraz po tym zaćmieniu Słońce przeskakuje do Byka, czyli ustawia się w trygonie do Waszego znaku, ale w kwadraturze do Plutona. Czyli tak jakby daje Wam to jakieś nowe szanse, jakieś możliwości, coś się zmienia. No nie wiem, być może coś sprzedajecie, albo no, że jakby tutaj nowa jakaś sytuacja, że wy, duża zmiana w codziennym życiu i w pracy, tak? Ale inaczej myślę niż sobie planowaliście. Ale dobrze dla Was, także bądźcie spokojni.
I 21 kwietnia Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi w retrogradację. Będzie w niej około 3 tygodni, czyli jakby Merkury, nawet będąc w retrogradacji, on jest w trygonie tutaj do waszego znaku, czyli w korzystnym aspekcie. I on mówi, daje ci czas, żebyś poszła w stronę rozwoju, żebyś wykorzystywała wiedzę tą, którą masz być może, żeby nauczać innych. Być może zacznij uczyć się czegoś nowego i to ci jakby być może na razie Merkury, wiecie, w byku, on nie jest taki szybki w myśleniu, on potrzebuje czasu. A tutaj nagle nieoczekiwanie coś się zmienia, tak? On to może źle znosić, ale Merkury jest w trygonie do waszego znaku, więc dostajecie ten czas po to, żeby się zastanowić, co ja tak naprawdę chcę robić, w jaki sposób ja mogę wykorzystać swoją wiedzę, żeby robić coś z przyjemnością i zarobić na tym pieniądze, tak? I 24 Merkury ponownie po raz drugi robi sekstyl do Marsa. Pierwszy sekstyl do Marsa był 8 kwietnia i później 24 kwietnia po raz drugi. Bo Merkury jest w retrogradacji. W sekstylu do Marsa Merkury mówi, możesz coś robić wspólnie z innymi, robić to, co kochasz, być może coś z rodziną, albo coś związanego z opieką nad ludźmi, czy z karmieniem ich. Sekstyl to są szanse, nowe szanse, nowe możliwości, czyli obserwujcie, co się u Was dzieje. 8 kwiecień, 24 kwiecień, czy ktoś Wam coś proponuje, czy też mówi, ojej, wiesz, ty mogłabyś, nie wiem, gotować dla pułku wojska, bo tak dobrze gotujesz. Mówię tak przykładowo, tak? Ponieważ później, jak Merkury w maju wyjdzie z retrogradacji, po raz trzeci będzie robił ten sekstyl i być może wtedy warto z niego skorzystać. Dostajecie czas, żeby się zastanowić. 25 kwietnia Słońce będzie w bardzo dobrym aspekcie do Saturna, czyli też dobry spokój, jeżeli chodzi o partnerstwo, o współpracę, sytuacja się uspokoi, jakby czujecie się dobrze i spokojnie. I miesiąc kończymy świetnym aspektem, ponieważ Mars, planeta energii, planeta działania, który jest w raku, pokazuje Ci też, że masz cudownych przyjaciół, że dobrze czujesz się z rodziną. Mars ustawia się w sekstylu do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, młodości. Czyli tutaj cały czas to się kręci u Was w tych dwóch dziedzinach życia.
To również może być trzeci związek dla osób, które już były w dwóch związkach, czyli możecie kogoś poznać, z kim możecie naprawdę się bardzo dobrze czuć i założyć rodzinę. Może być też, że odważycie się na pójście w kierunku swoich talentów, tego, co już umiecie dawno, tego, czego się uczyliście, tego, co rozwijaliście, a być może postanowicie, odważycie się i postanowicie się czegoś uczyć, tak? Z odwagą, czegoś nowego, na przykład astrologii. Ja już organizuję kursy i już mam kursantki, także później może coś nagram na ten temat i coś powiemy, jeżeli dziewczyny się zgodzą. I chłopak. Przepraszam, bo nie tylko dziewczyny są. Także słuchajcie, miesiąc kończy się takim aspektem, który daje takiego kopa, tak? Ja ze swojej strony dziękuję Wam za wysłuchanie. Poproszę o lajki, o subskrypcję, jeżeli mnie oglądacie. Pozwólcie mojemu kanałowi się rozwijać. Jakiś komentarz. Zapraszam oczywiście ze swojej strony również na konsultacje astrologiczne u mnie. Rozszerzyłam troszkę oferty, zobaczymy, czy Wam się spodoba. Wkleję ją w opisie filmu i zobaczymy, jaki będzie odzew. W opisie również zostawiam mój adres mailowy, numer telefonu. Możecie do mnie dzwonić lub pisać SMS-y. Jeżeli nie mogę odebrać, to odzwaniam. Także życzę Wam wspaniałego, cudownego miesiąca, drogie panny. I pamiętajcie, wszystko w Waszych rękach. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.